Cześć kochani, witam Was serdecznie dziesięć po ósmej w Irlandii, na kawie u mnie. E, słuchajcie, dzisiaj jest piątek i my postanowiliśmy dla Was nagrać taki piątkowy vlog, czyli e, my teraz za chwilę uciekamy, bo oczywiście standardowo ze mną spóźnienie zawsze musi być. E, uciekamy do, e, do windy, jedziemy na dół, wsiadamy do auta, jedziemy do pracy i może postaram się jeszcze z Wami e, porozmawiać, jak będziemy jechać do pracy. A potem wybieramy się na zakupy, na zakupy stricto spożywcze. Chciałyście zobaczyć, co kupujemy, co jemy, więc nagramy taki filmik po prostu w postaci, w postaci vloga. Także y, cały plan y, tego filmiku, tego vloga będzie się robi, y, rodził w trakcie. Także ja się z Wami żegnam w y, ósmej trzynaście już i do zobaczenia za chwilę w samochodzie. Cześć kochani, my właśnie dojeżdżamy pod y, naszą pracę. Jeszcze po drodze zatankowaliśmy samochód, bo nam to zaczęło wyć. Musieliśmy go napoić.
On jest wie, wiecznie spragniony.
E, także zobaczymy się po naszej pracy. Nie wiem, o której godzinie, z tego względu, że oddajemy Ci samochód do mechanika. Musi nam e, kilka rzeczy tutaj powymieniać. Także e, mam nadzieję, że to nie będzie za długo trwało i uda mi się e, w miarę wcześnie skończyć pracę.
Dzisiaj piątek.
Przeważnie to jest tak koło godziny pierwszej, między pierwszą a drugą. Także mam nadzieję, że dzisiaj też tak samo się uda. Powiem Wam, że pogoda jest paskudna, jest zimno, wieje. Co prawda e, słoneczko prześwituje, ale to minimalnie. Jest tak paskudny wiatr, a na termometr nawet nie patrzę, bo dostaję palpitacji serca.
Osiem, osiem stopni jest.
Boże, nie, wiecie co, musicie mi wierzyć na słowo. Nie wiem, nie, nie uda mi się pokazać. Nie, nie będę, bo będzie za ciemno w kamerze, nie zobaczycie. E, ja dzisiaj jestem w kozakach. Tak, ja nadal chodzę w kozakach, wczoraj byłam w sandałach w pracy. Oczywiście cała firma się ze mnie śmiała. No i tak niesamowicie zmarzłam, że całe nogi po powrocie do domu miałam sine. Także rewelacja, lato w Irlandii całą parą, uwierzcie mi. Stroje kąpielowe i na plażę. Dobra, bo my za chwileczkę będziemy parkować samochód, także zobaczymy się, jak skończymy pracę, tak? Chyba że ty będziesz nagrywał w międzyczasie.
Tak jest.
Nie, ty nie będziesz nagrywał.
Nie.
Dobra, no to do zobaczenia yy, już za niedługo, mam nadzieję. Pa!
Pa.
A dzień dobry, proszę pana, to co, proszę się przywitać.
Dzień dobry, bo mnie właśnie żona zrypała, że nie przywitałem się z wszystkimi. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
No kulturę trzeba mieć. No. No to do zobaczenia po pracy, bo my właśnie wysiadamy. Pa, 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 pa.
Pa, pa.
Cześć kochani, myśmy skończyli właśnie pracę. Godzinę później skończyliśmy o drugiej, ponieważ musieliśmy czekać godzinę na samochód. Bardzo mi się nudziło tą ostatnią godzinę w pracy, no ale jakoś dałam radę, wytrzymałam.
I jest mała zmiana planów, nie zabieramy Was od razu na zakupy, ponieważ jesteśmy bardzo, bardzo głodni i musimy jechać coś zjeść do McDonalda na bardzo zdrowe i healthy jedzenie.
Zabierzemy was do McDonalda.
<laughs> Także my jedziemy do McDonalda, bo zaraz będziecie, usłyszycie, jak w moim brzuchu burczy.
W moim też.
A po twoim też? To twoim, twój na pewno będzie głośniejszy niż mój. E, a potem zabierzemy Was na zakupy. Poza tym e, pokażę Wam. Pogodynka chyba słyszała moje poranne narzekanie i w Irlandii się wypogodziło. Słoneczko świeci, jest cieplutko. Także yy, buziaki, do zobaczenia za chwilę.
Papa.
Kochani, my się już obżeramy. Wiem, że to nie jest najzdrowsze jedzenie na świecie, no ale od czasu do czasu. Jeszcze za długie czekanie dostaliśmy gratisowe frytki, także wpadajcie na... Oj, papierek mi uciekł, to nic. Wpadajcie na gratisowe frytki do Artane w Dublinie.
Tak. Będzie wielka wyżera.
Ja mam, ja mam y, Big Maca, frytasy i kurczaczki i mój ulubiony sos słodko-kwaśny. A Dominik ma, proszę, co ty masz? Ups, leci mi.
Ja mam quarter poundera y, z frytkami i też z kurczakami. I jeszcze mamy dwie paczki frytek.
Dobra. I jeszcze mam frytek, także na pewno ich nie zjemy za dużo tego.
Za free. No.
Yy, także my się zabieramy za jedzenie, bo człowiek głodny, człowiek zły, także jedziemy. Jedziemy. A dzisiaj gadam normalnie o rzeczy. Także jemy i do zobaczenia.
Na razie.
Kochani, my jesteśmy po naszym obiedzie w McDonaldzie. Teraz zatrzymaliśmy się w Lidlu oraz w polskiej hurtowni, która się nazywa Polsmak. Także najpierw wskakujemy na zakupy do Lidla, potem do Polsmaku i następny przystanek to będzie Tesco.
Te.
I to będzie nasz ostatni przystanek dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o, o zakupy.
Zakup.
Także my uciekamy na zakupy, a widzimy się za chwilę. Kochani, wracamy już z zakupów z Lidla, z polskiej hurtowni. Jeśli tej hurtowni nie znacie, to naprawdę Wam ją polecam. Mają bardzo duży wybór towaru i my praktycznie prawie w ogóle nie jeździmy do polskich sklepów. Dwie listy zrobione dzisiaj w pracy. Nawet połowa jeszcze nie jest kupiona.
Jeszcze nie koniec.
Jeszcze nie koniec. Większe zakupy robimy zawsze w Tesco. Zresztą my bardzo często kupujemy w Tesco. Ja bardzo lubię Tesco. I dorwałam, właśnie, to najważniejsze, zrobię zdjęcie na Instagram, a pokażę Wam w domu, dorwałam Coca-Colę, ale niestety nie było naszych imion. Mamy całkiem inne, inne napisy, ale pokażemy Wam dopiero w domu, nie będziemy teraz tam z tyłu, z tyłu grzebać. Także pogoda nadal jest, jest bardzo ładna,
Tak. Bardzo ciepło.
bardzo ciepło, więc do zobaczenia, jak będziemy albo przed zakupami w Tesco, albo po zakupach w Tesco, czy pod Tesco, czy jak tam zwał.
Pod test. Pod test. Furę musimy umyć.
A właśnie, musimy się wymyć, bo brudni jesteśmy.
Fura nie myta już długo.
Ojejku, Jezu, jak tak się źle trzymać, ręka mnie już boli.
No.
Dobra, to do zobaczenia.
Zoba- Zobaczymy się pod Tesco.
E... Ale ty masz rumieńce, Dominik, jak ruska lalka.
Co? Ciśnienie.
Oj, tak cię...
Normalnie z tobą na zakupy iść, to zawsze ciśnienie podnosisz. <laughs>
To ciekawa jestem, co będzie jutro. A, słuchajcie, my się jutro wybieramy do miasta. Znaczy, no, wybieramy się. Wybieramy się, prawda?
Chyba.
Eee, piszcie mi pod spodem, bo ja ten filmik wrzucę na pewno dzisiaj.
Jak mi nie podniesiesz ciśnienia.
Pożegnam się z wami, nie wiem, czy po zakupach, czy jaki, za jakiś tam czas, jak już będziemy w domu. I ja ten filmik, znaczy wrzucę, <laughs> chciałabyś sobie powrzucać. Dominik wrzuci, bo ja nawet nie wiem jak. E, napiszcie mi, czy chcecie vloga z miasta. Jutro jak będę w mieście, czy chcecie taki filmik. Jeśli tak, to my taki filmik e, nagramy i wrzucimy go tam za kilka dni, czy w przyszły weekend. Także piszcie pod spodem, czy chcecie, czy po prostu macie już nas dość. Także buziaki, podziurki w nosie.
Po dziurki w nosie.
Pa! Kochani, my już właśnie wjeżdżamy do Tesco. Tesco się nazywa Krill Hall. Mieści się przy Malahide Road. Tak wygląda z zewnątrz. Mój misiu trochę wam przeszkadza, ale mam nadzieję, że uda mi się złapać. Jak widzicie, budynek bardzo oszklony. Ja bardzo lubię y, Tesco, tak jak wam wspomniałam przedtem, i robić zakupy też w tym Tesco. Także tutaj y, robimy zakupy spożywcze i nie tylko. Także parkujemy samochód. Idziemy na, idziemy na następne shoppingi.
Idziemy na następne shoppingi.
Zdecydowanie dużo większe niż te, które robiliśmy przed chwilą. Także y, będziemy się
Widzieć już w domu. Po tych zakupach.
w domu, jak będziemy? W domu chyba, tak?
Tak. Pokażemy wam nasze zdobycze. <laughs>
Tak, zdobycze, ale zdobyczy mamy. Dobra, no to to zobacz.
Już dwie torby pełne, no to co, mało?
Spożywcze jedynie.
No to spożywcze, no to to jest, to jest vlog o naszych zakupach.
No by... Ale przestań, przecież normalne, żeby wolały pójść do Pennysa pooglądać co tam na wieszakach, a nie półki spożywcze w Tesco, Dominik, prawda dziewczyny?
No, no.
Także jutro jedziemy do Pennysa. <laughs>
Jak będą chciały.
Dobra, to do zobaczenia, jak będziemy już w domu. Pa! Kochani, yy, jesteśmy troszeczkę później, dlatego że jeszcze przywieźliśmy zakupy, pojechaliśmy do znajomych, bo nasz znajomy opuszcza Irlandię, wraca do Polski, dostałam od niego w spadku dwa kwiatki. I teraz wam pokażę, co kupiliśmy. Więc tak, pierwszy może zaczniemy od czego? Od polskiego sklepu. Ulubione crunchipsy X-Cut yy, Dominika. Co jeszcze? Z tego to się najbardziej cieszę. Ogóreczki gruntowe, zobaczcie. Jak pięknie, jak pięknie pachną. Jak w sklepie z warzywami w Polsce. Co jeszcze? Śmietana, moje ulubione almente, śmietankowe. <laughs> Makaron do rosołu. <laughs> Delicje. Ja sobie może kucnę. Eee, co tutaj jeszcze mamy? Pasztet z pieczarkami. Wiem, wiem co jest w środku, ale ja go naprawdę bardzo lubię. Eee, olej kujawski, tymbark jabłko mięta. Ja nie piję takich napoi, ja piję albo soki naturalne, Sporadycznie, tak, ale y, osobą, która, która pochłania właśnie takie napoje jak Sprite i Coca-Cola, to jest Dominik.
Za to ja piję. <laughs>
Tutaj sałatka dla Lenia, jakbym przygotowywała jakiś obiad, a nam się skończyła. Mm, to jest sałatka z zielonych pomidorów. Yy, rolnik. Bardzo lubimy tą sałatkę. Yy, co my tu jeszcze mamy? Groszek konserwowy do rosołku. Sosy paprykowo-ziołowe. Aha, to wam pokażę na końcu. To odłożymy. Yy, moje ulubione, ukochane góralki czekoladowe. Także góralki. Yy, płyn naturalny oliwkowy płyn do higieny intymnej. Nie miałam, dawniej używałam z Ziai, jak byłam w Polsce, ale już dawno nie, nie kupowałam. Akurat mi się skończył mój laktacyt, więc sobie wzięłam w polskim sklepie. Ale ceny wam nie powiem, bo...
W Polsmaku.
Yy, no tak, w Polsmaku, w polskiej hurtowni, nie sklepie.
No.
I, <laughs> i dla mojego dzieciątka gumy Orbit różowe, ulubiona Dominika. Dobra.
To są moje ulubione. Zawsze w samochodzie je wożę.
Dobra. Yy, dobra, co dalej? Może tak, Tesco zostawimy na później. Teraz pojedziemy z Lidlem. Okej. Jest tego trochę, powiem wam tak. Moja ulubiona sałata zielona. Kupujemy sobie. Ona jest w Tesco, ona też jest w Lidlu u nas. Yy, pieczarki te ciemne, chestnuts, chestnuts chyba, jak się nie mylę.
Chestnuts.
Chestnuts, tak. Te ciemne. Moje ulubione winogrono, duże czerwone. O, czasami się zdarza, że nie ma pestek, a czasami się zdarza, że są pestki, ale mi to osobiście nie przeszkadza.
Już się nie mieścisz.
Ja nie wiem, jeszcze się muszę się po, poprzekładać na drugą część kuchni. Dobra, jakoś tak to ogarnę. Powiem wam, że pogoda jest po prostu marzenie. Jutro ma być jeszcze ładniej, jestem mega szczęśliwa. Pogodynko, dziękuję ci. Cebulka młoda. E, frankfurterki, to też dla Dominika, bo ja, e, ja nie przepadam.
Ja je bardzo lubię.
Wafelki z Lidla. Aha, no nie powiedziałam. <laughs> Z tej torby wyciągam zakupy z Lidla. Dobra, co jeszcze? Banany.
Mówiłaś chyba przedtem, że z Lidla.
Mówiłam?
A może.
Tak, no nie wiem, dobra, jestem zakręcona. Pita.
Do słynnej pity z kurczakiem z warzywami.
Yy, bułeczki do pieczenia to na panini do pracy albo w domu. I co my tu jeszcze mamy?
Bułki.
Bułeczki z Lidla, takie te malutkie, ja wam pokażę. Tak wyglądają. I tych bułeczek kupiliśmy pięć, pięć, czyli dziesięć.
dziesięć.
Dobra, muszę gdzieś to jednak się z tym przenieść. I tutaj ma nasze słynne rogaliki croissant yy, z nadzieniem czekoladowym. To na jutro na śniadanie, dobra.
Nie myślcie sobie, kochani, że my te zakupy robimy codziennie albo...
Zjemy albo, albo że zjemy je przez weekend, na pewno nie.
Nie, my raz w tygodniu robimy takie większe zakupy i...
Dobra. Ja... Niektóre rzeczy na pewno są na dłużej, no bo to nie są rzeczy kupione y, po prostu na, na raz.
Ta.
Owoców nie kupowaliśmy dużo, banany, jabłka, ponieważ tutaj mamy i awokado, i gruszki, i jabłka. Także tylko kupiliśmy, ja bardzo chaotycznie mówię, prawda? I szybko. Wszyscy mówią, że ja strasznie szybko mówię i też się już na tym łapię.
Slow, Aga, slow. Dobra.
Slow down.
Slow down. Dobra.
Dawaj dalej.
Okej, zaczynamy teraz od Tesco.
Bo z tych zakupów to będzie...
Tu będą zakupy troszeczkę e, takie właśnie rzeczy mm, chemiczne do domu, spożywcze. Zresztą zaraz sami się przekonacie. Dobra, może zaczniemy od tej największej siaty. Co my tu kupiliśmy? Aha. Tak jak mówię, yy, Dominik lubi yy, takie właśnie puszki czy takie napoje, więc sobie wziął Coca-Colę. Moje ulubione takie malutkie krakersy, bardzo je lubię z Filadelfią, czy właśnie z jakąś pastą zrobioną. Bardzo dobre. Belvita, ona jest y, przekładana jogurtem y, naturalnym i dżemem truskawkowym. Bardzo dobra. Odświeżacz do zmywarki.
Też musi być.
Świetny jest, po prostu jest rewelacyjny. To już jest mój drugi, tak? Kupiłam pierwszy, zachwyciłam się, teraz kupiłam kolejny. Gąbeczki do mycia naczyń. Yy, szmatki, ja kupuję takie szmatki, yy, flash do czyszczenia kuchenki elektrycznej. Yy, aha, to też Wam pokażę na końcu. <laughs> Domestos.
No też trzeba kupować.
Też trzeba. I mój ulubiony, znaczy nasz ulubiony y, sok właśnie z Tropicany Smooth. On nie ma żadnych tutaj y, paproszków w środku, nic.
Kawałków owocu.
Kawałku owocu, paproszków. No dobra, może być paproszków, każdy wie, o co chodzi. Ym, nasz ulubiony sok, także kupujemy go zawsze właśnie. W tygodniu no nie jadamy takich śniadań, że to tak wstaję o piątej rano i nakrywam stół. Nie, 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 tak nie ma. To jedynie w weekend y, coś takiego nam się zdarza. Dobra, dalej, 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 dalej. Dominika żel do włosów. <laughs> Dobra, to już minę, Boże święty, wszystko
No co, kostka do kibla, no to co?
do kibla.
<laughs> To ubikacji, no.
Kostka do ubikacji. Dezodorant Dominika.
No mojego haulu nie pokazujesz, co, co ja używam? <laughs>
Gumy też dla Dominika, on się chce pozbyć przy wszystkich plomb, jakie posiada.
A mało mam.
Moje ulubione pomidorki do sałatki. Mleko. Co tu jeszcze? <laughs> Jedna marchewka.
<laughs>
Nie kupujemy dużo, dużo warzyw, bo to już po prostu jak do, do, do czegoś potrzebujemy, tak żebym kupowała, to nie. Yy, oliwa z oliwek, którą te, też kupuję, bardzo ją lubimy. I mój faworyt, jeśli chodzi o ketchup, znaczy nasz, o ketchup, to jest Kotlin i ketchup łagodny. Nie, nie przepadamy za ketchupami pikantnymi. Dobra, co tu dalej jest? Jest jeszcze jedna torba. Chcesz mi wszystko zjedlić chyba. Dobra. Ulubiony żel pod prysznic Dominika. I musi być z pompką, on jest bardzo wygodny, tak samo jak i ja.
Palmolive. Tak, bardzo lubię ten żel.
Palmolive. Yy, ten właśnie paprykowy sos do kanapek, do pity.
Moje ulubione jogurty Jop. Ja sobie kupuję na przemian albo właśnie jogurty yy, Jop truskawkowe, albo kupuję sobie yy, Activia Intensive Cream. Tak, Intensive Cream brzoskwiniową. Uwielbiam, ale akurat dzisiaj jej nie było, więc sobie wzięłam jogurty pitne. Yy, mojego ulubionego miksu z marchewką nie było, znalazłam właśnie taki, to jest dla Crunchy Salad dla, dla Tesco. Wiem, ona jest w woreczku, no ale u nas bardzo dużo właśnie takich miksów sałat jest w woreczku. Piersi z kurczaka na obiad. Także będą cycki skóry w niedzielę. <laughs> Cukier, który się sypie, więc go muszę szybko postawić. Jaja, sześć sztuk.
Jak arbuzy.
Jak arbuzy. Nasz ulubiony ser. Ja po prostu jak nie jestem fanką sera żółtego, bo nie jestem, tak ten ser uwielbiam, to jest właśnie ten red cheddar.
Bardzo dobre.
Bardzo dobry. I masło, moje ulubione masło. Powiem wam, że ja w Polsce jak mieszkałam, ja w ogóle nie jadałam masła, nie smarowałam kanapki masłem. Smarowałam albo musztardą, albo majonezem. A odkąd mieszkam w Irlandii, właśnie u znajomego, jak byliśmy, skosztowałam to masełko, to od tej pory już kupujemy właśnie to masełko Kerrygold. Jakbyście chciały skosztować, ja wiem, że ono w Polsce jest dostępne w Kauflandzie, bo moja mama je kupuje dla Weroniki w Kauflandzie. Dominika płatki Crunchy Nuts i to są akurat y, z mleczną czekoladą, z orzeszkami i z miodem.
Czekoladowe.
Ja nie jadam piatek, platek. Ja nie jadam płatek, bo ja wam chyba jeszcze nie mówiłam, ja nie lubię mleka. Ja tylko się mleko napiję w kawie. Tak, żebym miała się szklankę mleka napić albo zjeść płatki z mlekiem. U, nie.
Ja uwielbiam rano na śniadanie płatki z mlekiem.
Także i jeszcze kupiliśmy, już koniec, jeszcze tylko ostatnie rzeczy pokażę. Yy, kolendrę, tak?
Kolendrę.
To na pewno się tak tłumaczy, kolendra?
Chyba tak.
Kolendra? Jak nie, to nie wiem, to nas poprawcie. Słuchajcie, powiem wam, pamiętacie jak wam robiłam y, przepis z pitą?
Kolendra. Chyba.
I ja właśnie do pity, tak jak wam, po... gdzie są te chlebusie? Dobra, w tym, aha, tak jak pamiętacie właśnie, chlebusie y, pita. I tak, biorę ten miks sałat, do tego sobie jeszcze y, robię wiórka z marchewki i właśnie y, sobie wrzucam takie listki kolendry. Jest tak świetny smak, polecam wam, spróbujcie sobie właśnie wymieszać miks sałat z kolendrą, rewelacja. Tak podają właśnie w Nando's. Zastanawiałam się często, jak byliśmy w Nando's, skąd, co, co to za smak jest, co oni muszą dodawać do tego? Oni właśnie dają kolendrę.
I na, ko- I na koniec bonus.
Uff. I koniec, nie ma już więcej zakupów. Dobra, ale tego jest.
Na koniec bonus.
I na koniec bonus, dobra.
Byli, byliśmy w Tesco i...
Byliśmy w Tesco. Mam tego już gdzie postawić, dobra. I ople przeniesiemy. Nie, najpierw byliśmy...
Nie, zacznij od początku może, że widzieliśmy na, in, na Instagram
Yy, najpierw widzieliśmy na Instagram, że dużo dziewczyn właśnie ma y, Coca-Colę, taką y, emitowaną, y, limitowaną.
limitowaną. <laughs>
Przepraszam was, naprawdę, dzisiaj jest dzień pełen wrażeń.
I niestety, no u nas tutaj sprawdzałam kilka razy, podchodziłam na półkę z Coca-Colą, u nas nic takiego nie było. Dzisiaj jesteśmy w polskim sklepie, udało nam się kupić dwie Coca-Cole i jedna to jest kierownik, a druga to jest kumpela.
Czyli ja.
No i ucieszyłam się, co prawda nie było Agnieszki Dominika, ale wybraliśmy sobie takie. I jesteśmy w Tesco, podchodzimy i wystawiona jest taka maszyna, na której można sobie e, personalizować swoje, nie wiem, jakiś swój, nie wiem, login, cokolwiek chcemy.
Personalizować.
I podeszli na puszkach.
Na puszkach.
No znaczy nie, bo to jeszcze nie tak, nie na puszkach. Najpierw trzeba pójść na górę, kupić sobie ośmiopak Coca-Coli za chyba trzy sześćdziesiąt i wtedy gratis dostajesz taką malutką Coca-Colę, ona ma...
trzy sześćdziesiąt.
Ile ona ma? Dobra, nieważne, nie będę teraz szukała. Yy, dostajesz taką malutką Coca-Colę i na tym właśnie mamy napis operator.
Czyli ja.
I to jest tak, już wam pokażę. Ja to na Instagram, ale to chyba jutro wrzucę. Kierownik albo operator kierownik. O tak, to jest Dominika.
Tak jest.
A moja to jest... Co myślicie o tym? <laughs> Czekajcie, bo pokażę. Patrzcie. Agi kumpela. <laughs> Mówię wam, zajebiście się cieszę z tych, z tych puszeczek malutkich.
Oczywiście zostawimy sobie je na pamiątkę.
Tak, nie wypijemy ani tej Coca-Coli, ani... Chyba że mieć strasznego kaca, to wtedy wypijemy. Nie, żartuję. Także to są nasze zakupy. Akurat tak się złożyło, że dużo rzeczy nam się pokończyło i musieliśmy yy, dokupić.
Dużo tak.
Yy, co jeszcze chciałam wam powiedzieć? No, wiem, że ja znowu coś zapomnę. Miałam zwolnić z mówieniem. Od następnego filmiku się poprawię. Yy...
Są to nas, nasze zakupy, co przeważnie doku-, dokonujemy w piątki.
No nie przeważnie, no. No, w większości. A
Teraz akurat się złożyło, że dużo rzeczy nam e, się skończyło i...
pokończyło się. Zresztą no czekaliśmy z tym filmikiem, żeby nagrać. I jeszcze jedna sprawa, tak jak wam e, wspominałam, jutro wybieramy się na zakupy do miasta. Jak chcecie następny filmik, czy następny vlog, to po prostu piszcie na dole, a my na pewno nagramy. Więc e, nasze zakupy. Przepraszam was za e, pełny zlew tam kubeczki z kawy rano, ale po prostu nie miałam czasu tego wymyć. Ale to...
Wybaczam, wybaczam ci.
To po prostu... Nie, jak się na to Dominik w Photoshopie wymarzy, że tam nic nie ma. Dobra, to chyba byłoby wszystko. E, cały dzień z nami, trochę zakręcony. Zobaczymy, co w ogóle z tego da się zmontować. Ja się z wami żegnam. Życzę wam udanego weekendu. Ja już mam weekend, dopiero w poniedziałek wracam do pracy, także się cieszę. Buziaki od nas ze słonecznej, ze słonecznego Dublina, bo nie wiem, czy cała Irlandia jest słoneczna. I do zobaczenia, pa!
Na razie.